So now,
Dziękuję bardzo. Teraz Zbigniew Kuźmiuk. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu. Ta liczba już padała tu wielokrotnie. dwieście sześćdziesiąt osiem wiz na dwa miliony wydanych w tym czasie. Jedna dziesiąta promila. Polskie państwo błyskawicznie zareagowało, służby złapały winnych, polskie sądy zapewne ich skażą. Szkoda, że nie reagowało tak nie, niemieckie państwo w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy jego konsulaty w Afryce i w Ameryce Południowej masowo wydawały wizy za pieniądze. Podobnie francuskie państwo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy jego konsulat w Maroku wydawał mafii wizowej wizy za pieniądze. Nie organizowaliście państwo wtedy tutaj debat w parlamencie w tych sprawach. Organizujecie dlatego, żeby wesprzeć Platformę w wyborach w Polsce i organizujecie ją po to, żeby przykryć skutki fatalnej niemieckiej polityki otwierania granic. Przecież to to słynne niemieckie Herzlich Willkommen otworzyło wszystkie granice, w wyniku tego ponad milion ludzi wdarło się do Europy, a konsekwencje tego ponosimy do tej pory. Państwo niemieckie nie zmieniło w swojej polityce nic. Teraz finansuje statki, które przywożą nielegalnych imigrantów na, na Ukrainę. I państwo do Polski macie pretensje? Przecież to jest, to jest niewyobrażalny skandal. Podziękujcie Polsce za to, że pilnuje granicy wschodniej, bo gdyby tego nie robiła, to Niemcy zostałyby za, zaatakowane hordą ludzi organizowanych przez Putina i Łukaszenkę.
thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.